Dzień dobry widzowie, tutaj Kubas. Dzisiaj sobie nagramy filmik z Hide and Seek. I dzisiaj będziemy szukać innych ludzi i też będziemy się chować przed innymi ludźmi. Dzisiaj tak trochę mi tutaj przerywa, sorry widzowie. Ale dobrze, niedługo zaczynamy. Jakoś teraz to będzie jakieś wybieranie map. Nie wiem, wybiorę na przykład tą. Bo tutaj dużo ludzi idzie. Dobra. A, dobra, to teraz. Tu będzie dużo kryjówek. Więc chyba tu sobie weźmiemy. Dobra, uwaga, zobaczmy, kto będzie szukać. Dobra, jakiś Damir. Dobra, jestem jakimiś szafkami. Bardzo źle, bardzo źle, bardzo źle. Schować się muszę. Ojejku. Dobra, tutaj się schowam. Ojej. Ale się ruszyłem. Dobrze widzowie, teraz zostawcie suba i lajka, żebym przetrwał tą rundę. On tutaj jest. Widać go. Proszę. Dobra, on kogoś zabił. Dobra, tutaj widzę, że jest jakiś. Oho, wtedy będzie mnie widzieć. A to? Przyspieszenie. Ciekawe, co to jest to. Mogę zmienić się w coś. Dobra. Co to za typ? Jakiegoś typa tu... Ale dużo typów już zostało złapanych. Dobra, jeszcze się nie skapnęli, że tu jestem. Ale chyba mnie znajdą. Czekajcie, nikogo nie ma. Nie.
Ja cię kręcę. Poczekaj. Dobrze, dobrze widzowie. Teraz musimy tylko poczekać. I może zaraz... Mam nadzieję, że mnie nie znajdą. Dobra. Minuta 5 sekund. O kurczę, tylko 5 osób zostało. Dobra. Damy radę, damy radę, damy radę, damy radę. O, nikt tutaj jeszcze nie przyszedł. Dobra, 40 sekund. Nie, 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 nie. Nie róbcie tego. Proszę. Proszę. Nie. Kurczę. Ja nie wiedziałem, że można uciekać. Kurde. Teraz mogę łapać ludzi. Kurczę. No i przegrałem. Dobra, trudno. Dobra, wybieranie mapek. Teraz weźmy jakąś inną mapkę. I proszę, żebym był jakimś czymś małym. Czymś małym. Jezus Maria. Czymś małym. Nie umiem się wysłowić. To. No czemu ludzie wybierają to? No przecież tu jest tak trudno się ukryć. Proszę, żebym ja tylko nie był seekerem. Dobra, jakiś Man in Black. Dobra, jestem jak kimś tym. Schowam się tu. O, ja cię kręcę. O Jezus Maria. Dobra, ukryłem się tu z jakimś gościem.
Ukryłam się tu z jakimś gościem. Nie wiem, do czego jest to lock, unlock. Nie wiem, po co to jest. Dobra, zobaczmy. Dobra, ten gość jest daleko. I na razie tylko ten gościu jest seekerem. On coś się nie przykłada. Każdy jest na razie schowany. Co jest? To fajnie, że ten gościu na razie nic nie robi. Dobra. Nie widzę tego gościa, ale fajnie mogę się kręcić. To jest... O, zobaczyłem, co jest. Ten gościu tak znika. Widzicie to? Tak, pyk, zniknął. Pyk, zniknął. Dziwne. O! Zabił kogoś. Pierwszego. No kto dał? No jakiś gościu dał głos. A jak to odblokować? O, z Robuxy. No to niestety tylu nie mam. O, a właśnie, wesołej Wielkanocy, widzowie. Dzisiaj jest Wielkanoc. Pierwszy, w sumie 31 marca. I życzę wam wszystkiego dobrego. Dobra. Nie widzę nikogo, więc mogę się tu pokręcić. Hui, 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 hui. Dobra, lepiej już się nie będę kręcił. Ej, dobra. Ja się tu poruszam. Skoro tego typa nie ma. Dobra. Mogę się teraz tutaj ruszać ile chcę, bo już... I wygrana. Czemu ten gościu niby wygrał?
Nie wiem. Dobrze, czekaj, to jest jakiś Discord. Mam Discorda. Ale teraz się nie przyda. Dobra. Jakie tu mamy mapki? Proszę mi pokazać. Coś mi tutaj pipczy. Jakie mamy mapki? Ta mapka. Do plaży. Dobra, plaże. Plaże. Bierzemy. Dobra. Jeśli słyszycie, no to sorry za moją siostrę. Coś tam się wygłupia. Dobra. O nie, czemu ja wciąż skaczę? Jakiegoś buga miałem. Dobra. Znajdę sobie gdzieś. Tutaj będzie moja kryja. Tutaj się skryjemy. Dobra, mam dobrą kampę. Jeśli się nie skapnie. Dobra, ja już trzymam sobie palec na klawiszu R, żeby się przyspieszyć. Ojeju, ten gościu ma najgorzej. Nie wiem, czemu w ogóle jest to gwizdanie, żeby ułatwić temu typowi, żeby się powygłupiać. Kręcimy. Oj. Kręcimy się na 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 na. Dobra, bo tu mamy jakieś pieniążki i tutaj jest jakiś sklep chyba. Tutaj można kupić tę kasę, ale co można za nią kupować? Co można za nią kupować? O! O kurczę. Idź sobie. Dobra. Gdzie tu jest jakiś sklep? O kurczę, ona tu jest. Dobra, gdzie tu jest jakiś sklep, no? A może to w lobby? Dobra, nie wiem. Później sobie sprawdzimy. Dobra, nie ma nikogo. Bo bym chciał się pokręcić. Dobra, kręcimy się. O! Ktoś się zamienił. O! Mam nadzieję, że nie widziała.
Dobra, zabiła chyba kogoś. Kurczę. Pierwszą osobę zabiła, ale jeszcze tylko niecała minuta, 55 sekund. O kurczę. O nie. Idź sobie. Idź sobie. Idź sobie. Nie, idź sobie. Idź sobie. Idź sobie. Ja jestem tylko krzaczkiem. Idź sobie. No. I dobrze. Dobra. Jeszcze 25 sekund. Kręcimy się. O! Nie, nie. Jest! Nie widziała. Dobra, jeszcze tylko 15 sekund. Dawaj, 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 dawaj. Dawaj. 5 sekund, 4, 3, 2, 1. Jest! Dobra. Dobra. Jest tu jakiś sklep? Co to? Co to znaczy? Ready. Tu też jest jakiś ready. No gdzie tu jakiś sklep jest? O! No tutaj jakiś sklep. Można jakieś miecze sobie kupować. Gany, efekt kill. To mnie chyba na nic nie stać. No tak, chyba na nic mnie nie stać. Szkoda. Dobrze, widzowie, to już chyba będzie ostatnia rundka. No widzowie, no niestety będę musiał przerwać w rundce, bo max to 15 minut mój do nagrywania. O, znowu jestem krzaczkiem. No i jeszcze 2 minuty. Bo jest... A nie, jedna. Dobra, ja się schowam tutaj. Ale mocna kampa. Dobrze, widzowie, niedługo będziemy musieli kończyć. I jeszcze raz życzę wam dużo prezentów, żebyście dostali no dużo prezentów. Fajnie, fajnie było. A po prostu wam życzę wesołych świąt. Dobrze, widzowie. Ja już muszę kończyć. Przepraszam was, ale niestety to jest mój limit czasu. No i no do zobaczenia.